To mój chory horyzont. Dole kolibo. Pokaż Louis V. Ziomal mówi mi: parę lat zmienię Nike na designer. Już wierzył w to gówno na starcie.
Dobra, daję wam ekran.
Nie ma nic za darmo, więc już ty uważaj na plecy, bo są wjebać ci nóż. Dobry temat to tu kręci kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Jak ktoś chce jeszcze wziąć udział w losowaniu, to piszcie niki. Ja was dodam. Jakie IP? Dobra, daję wam ekran.
Nie ma nic za darmo, więc już ty uważaj na plecy, bo są dobry temat to tu kręci kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Jak ktoś chce jeszcze wziąć udział w losowaniu, to piszcie niki. Ja dziękuję za 91 obserwacji. Jakie IP? Dobra, daję wam ekran. IP.
Nie ma nic za darmo, więc już ty uważaj na plecy, bo są dobry temat to tu kręci kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Jak ktoś chce jeszcze wziąć udział w losowaniu, to piszcie niki. Ja dziękuję za 91 obserwacji. Jakie IP? Dobra, daję wam ekran. IP.
Nie ma nic za darmo, więc już ty uważaj na plecy, bo są dobry temat to tu kręci kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Jak ktoś chce jeszcze wziąć udział w losowaniu, to piszcie niki. Ja dziękuję za 91 obserwacji. Jakie IP? Dobra, daję wam ekran. IP.
Nie ma nic za darmo, więc już ty uważaj na plecy, bo są dobry temat to tu kręci kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Jak ktoś chce jeszcze wziąć udział w losowaniu, to piszcie niki. Ja dziękuję za 91 obserwacji. Jakie IP? Dobra, daję wam ekran. IP.
Nie ma nic za darmo, więc już ty uważaj na plecy, bo są dobry temat to tu kręci kruszy. Ziomal pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Jak ktoś chce jeszcze wziąć udział w losowaniu, to piszcie niki. Ja dziękuję za Obserwacji. Trzy osoby. Jakie IP? Dobra.
Nie ma nic za darmo, więc luz. Uważaj na plecy, bo są dobry temat, to kręci kruszy. Ziomek pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Trzy osoby. Jakie IP? Dobra.
Nie ma nic za darmo, więc luz. Uważaj na plecy, bo są dobry temat, to kręci kruszy. Ziomek pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Dziękuję za 91 obserwacji. Jakie IP? Manonek!
Nie ma nic za darmo, więc luz. Uważaj na plecy, bo są dobry temat, to kręci kruszy. Ziomek pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Dziękuję za 91 obserwacji. Manonek!
Dobry temat, to kręci kruszy. Ziomek pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu. Dobry temat, to kręci kruszy. Ziomek pali tyle, że mu braknie płuc. Nowy pod skórą tu.
Dziękuję za 91 obserwacji.
RK, tak? Jeden mach uzależnia jak rak, rap. To nie dla sosu, nie dla braw. Patrz, oceń sam, kto daje lak, od kogo bije blask. WDZ, znów gości twoich snach. Fakt, masz kolejny takt, kolejny track nie idzie w las. Kończy się twój czas, pozostajesz bez szans, pytań brak. Jesteś sobą lub kogoś grasz, to nasz świat. Przeciw kurestwu pakt. Śmierć konfidentom bez litości dla tych szmat. Surowy prawdy smak, poczuje każdy łak. Ruszymy na znak, bach i gryziesz piach.
Przeciwko kurestwu ludzi cała masa. Jesteś z ulicy i wbijasz to kutasa, to
RK, tak? Jeden mach uzależnia jak rak, rap. To nie dla sosu, nie dla braw. Patrz, oceń sam, kto daje lak, od kogo bije blask. WDZ, znów gości twoich snach. Fakt, masz kolejny Nie dla braw, patrz, oceń sam, kto daje lak. Od kogo bije blask. WDZ, znów gości w twoich snach. Fakt, masz kolejny takt, kolejny track, nie idzie w las. Kończy się twój czas, pozostajesz bez szat, pytań brak. Jesteś sobą lub kogoś grasz, to nasz świat. Przeciw kurestwu pak, śmierć konfidentom bez litości dla tych szmat. Surowy prawdy smak, poczuje każdy łak. Ruszymy na znak i gryziesz piach.
Przeciwko kurestwu ludzi cała masa. Jesteś z ulicy i wbijasz to kutasa, to
RK, tak, jeden mach, uzależny jak rak, rap. To nie dla sosu, nie dla braw. Patrz, oceń sam, kto daje lak. Od kogo bije blask. WDZ, znów gości.
Nasza twórczość działa, tak jak skuna drzewka, bo na nielegalu, ale Dobrzy ludzie nas słuchają, a kwiaty skuna kurzą.
Siema, siema, dwie osoby.
Nic dobrego nam nie wróżą ci, co nie rozumieją naszych zasad i wartości, z których kurwy się śmieją. Pies zakłada kajdanki małoletnim złodziejom. On nakradł w życiu więcej, lecz to oni puchę grzeją. Konfidenci też robią, dają w piecach i haltują. Ile takich sytuacji, że się ziomki oszukują. Starych przyjaciół chuj wykręci, szybko nowi się znajdują. Większością pieniądz rządzi, mniej liczni się szanują. Teraz do niektórych, na których hip-hopowe ciuchy. Tych, których cieszy, że chłopak trafia do puchy. Hardcore Dolina, coś wam to przypomina. Trzeba było się pilnować, a nie psiarnie kurwa wzywać.
Przeciwko kurestwu i upadkowi zasad.
Bądź elegancki, najważniejsza nie jest kasa.
Pamiętaj, dobrym ludziom trzeba pomagać.
Na koncertach do oporu będę ich pozdrawiać.
No.
Przeciwko kurestwu i upadkowi zasad.
Bądź elegancki, najważniejsza nie jest kasa.
Idę.
Pamiętaj, dobrym ludziom trzeba pomagać.
Na koncertach do oporu będę ich pozdrawiać.
Masz ekipę nóż w kieszeni, myślisz sobie, ja tu rządzę, ale nie jest tak, chłopaku, tutaj rządzą pieniądze, lecz jak sądzę, te pieniądze i tak nam nie dadzą rady, bo światem naszej mniejszości rządzą honoru zasady. Do końca pewny bądź i bez obawy, od frajerstwa dystans, a dla braci swoich prawy.
Ira.
Jeśli ryzykujesz, nie rób z tego zabawy. Unikać należy oskarżonych ławy, bo za to się prują to już kurwy pierdolone. Rzekome ich zarzuty są grubo przesadzone. Mają w głowach film, ich umysły są spaczone. Fikcyjni bohaterowie jak Don Vito Corleone. A z policją zmowa to największa jest plaga. Na ulicy widzi, na komendzie opowiada. Na piśmie nie będzie tego, o czym on gadał. Sypani nie będą wiedzieć, kto im krzywdę zadał. Nie było papieru, wystarczyło słowo. Rozdupcył się pedał anonimowo. Przeciw upadkowi zasad firma działa hardkorowo. Przeciwko kurestwu kampanię
Dobra, mamy hajsik szybko zrobiony, nie?
Tego kawałka piszę z miłą chęcią. Ludzie za mnie ręczą, a ja za nich firma Ziomki zasadami, niech tak będzie pomiędzy dobrymi ekipami.
Jakiś pajac mnie bije, oczywiście.
A ten, co nie z nami, niech spierdala. Hardcore nagrywamy, kurwo, uważaj na więzienne ściany, bo to są tacy jak my. Ziomki zasadami, ludzie sterujący frajerami. Kurwo, sprzedałeś, jesteś przegrany, spotkasz nas, będziesz przekopany. Firma Hemp Blue, uliczne świrusy, 2008, hardcore'u następna część.
To przeciwko kurestwu i upadkowi zasad.
Bądź elegancki, najważniejsza nie jest kasa.
Trzeba pomagać.
Na koncertach do oporu będę ich pozdrawiać.
Bo przeciwko kurestwu i upadkowi zasad.
Ludzie elegancki, najważniejsza jest klasa.
Pamiętaj, dobrym ludziom trzeba pomagać.
Dupa.
Na koncertach do oporu będę ich pozdrawiać.
Dobra.
Już jako dzieciak wiedziałem, czym jest pakt. Nie wiedziałem jednak, jaką siłę w sobie ma.
O Jezu, dobra.
Zawarty raz, ze sobą twarzą w twarz. Do końca dni, bez mety to był start. Elo człowieku, czy widzisz to co ja? Nasz piękny świat nabiera ciemnych barw. Jeśli jak ja zawarłeś z życiem pakt, to z zasadami, z całym dziadostwem walcz.
Wierzę w was ludzie, bo w siebie wierzę. Trzymaj się brat, lepsze jutro nadejdzie. Każdy z nas ma wady, ale mamy coś, czego nie oddamy nigdy. Zasady. Dzięki nim damy radę, prowadzą nas z dala od zdrady. Jebać policję i układy, FIRMA, słowa ostre jak szpady. Pamiętajcie gnidy, nie poddamy się nigdy. Brak litości, nasz system wartości łamie kurestwu kości, dla nich nie ma świętości. Łajzy jebane, byłem sobą, jestem sobą, pozostanę. A wy co? Małolaci, chcecie być zakumaci, szpącić na braci? Przez was debile, możemy to wszystko stracić. Otwórz oczy, to nie może iść na marne. Szacunek dla ludzi, których domem zakłady karne.
To nowa era, robi ci z mózgu szlam. Za swoje ruchy ty odpowiadasz sam. To nowa era, robi ci z mózgu szlam. Za swoje ruchy ty odpowiadasz sam. To nowa era, robi ci z mózgu szlam. Za swoje ruchy ty odpowiadasz sam. To nowa era, robi ci z mózgu szlam. Za swoje ruchy ty odpowiadasz sam.
Jedna piosenka chodzi ci non-stop po głowie? Pobieraj swoje ulubione kawałki i zapętlaj je w nieskończoność w Spotify Premium. Dołącz już teraz i odkryj, co znaczy muzyka bez reklam i odtwarzanie na żądanie. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Nice, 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 nice.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trutnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżij dają przed filtrem. Wyjebane na fałszywy, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Wyjebane na was hieny, wyjebane na was trutnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżij dają przed filtrem. Wyjebane na fałszywy, wyjebane na show biznes, Wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Robimy rap, rap zdrowy, robimy rap hardkorowy. To nie spedalona nuta, to nie kolor jest różowy. Pokonała machina, mają i ciepłe. Ja się pytam, co to kurwa, czy to za pieniądze przekręt? Wszędzie ładna jest oprawa, brawa napawa mnie wstrętem. Wzorują się miastkiem wioski, ktoś znów stał się ekskrementem. Ze swoim temperamentem jestem ulicy talentem.
Ja pierdolę, no.
Niepodległym, suwerennym, nie boję się jechać z mętem.
Mam wyjebane na rząd polski, koalicję i ustawy. Mam wyjebane na patrole, chcę załatwiać swoje sprawy. Nie chcę wiedzieć, kto jest za kim, nie jesteśmy kibicami. I mam ciężko wyjebane, co kto gada za plecami. My nie jesteśmy ziomek aferowiczami. Nie szukamy dziury w całym, interesuję się faktami. Kiedy ja załatwiam sprawy, by poprawić byt rodziny, inni z nudów siedzą szpocą przećpani od kokainy.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trupnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drży panią przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trupnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj panią przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę.
Mam wyjebane na tych, co na piersi z J ambigramem. Do jebania pierwsi, ale cienko piszą pokręceni z gramem. Samo logo nie uczyni z ciebie kogoś, a uliczne pogo nie dla ciebie, gdy w duszy gra w trybie gogo. Srogo mam wyjebane na tych, co za plecami ranią mnie słowami. Oni przyjaciółmi nie są, przyjaciółmi być nie mogą. Jestem porządny, a ty masz trupa pod własną podłogą. Ej, jadę z załogą dla dobrych ludzi, czarnie studzi, jak na koncercie jedzie z nimi koło ludzi.
Jaka czemu tam o?
Jeden Bóg za tych, co nie mogą. Dziękuję Bogu za te mordy, co idą tą samą drogą.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trupnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj panią przed jutrem.
No nie chce mi się tak bić, no czemu każdy na mnie się fokusuje?
Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę.
Ja wiem, że jestem bossem tego serwera, no ale no...
Mam szacunek do mej pasji, mam szacunek do mej misji, mam szacunek też do ludzi, przede wszystkim dla was wszystkich. Mam szacunek tu dla ludzi, mam szacunek do słuchaczy, mam szacunek do bycia szlachetnym
I kolejny się wczepił, no Jezus, jak to gówno jest, nie?
Mam szacunek do przyjaźni, mam szacunek do miłości.
Się grać na tym serwerze nie da.
Cenię w człowieku uczucia, a nie jego posiadłości. Mam szacunek dla prawdziwych, mam pogardę dla fałszywych. Zaciskam piątki za te wszystkie wyrządzone krzywdy.
Chuj, że z nimi, oni mają i tak padakę. Własnym chujem się wyjebią w końcu we własną srakę. Jednak wielu dobrych ludzi jest dalej z nami.
Później.
Na koncertach widzę, że nie jesteśmy sami.
Noc jak każda inna, miasto znowu nie śpi. Sygnały erki to muzę na dzielni. Nie upilnujesz kielni, traci zęby i zawartość. WWA hardcore, tylko wpierdol jest za darmo. Było minąć manto, albo fight, albo gaz. Raz, raz, weź sobie zapnij bypass. Morda ładnie spas się, wbijał długie estry. Teraz jak ćpa i pije, to jest niebezpieczny. Ty wrzuć na wsteczny, to wszystko cofnij. Dobry żart w cenie, ale nie ma takiej opcji. Poznać z autopsji, czy tylko w teorii. Tą płytę wciągnij, zrób doktora z socjologii. Albo stringi jej ściągnij, zębami z dupska. Panny tu biją poliakrylami dwusta. Silikon w biustach i pięknie kurwa ślicznie. Od D do D do L, jak zawsze ambitnie. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji.
Wychodzę na ulicę, ciekawy jutra. Pewny krok, niedomknięta furtka. Szybki bieg, nikt tu nie truchta, bo pochuj truchta, dziak hajsu wuchta. Bang, bang, zaliczam sklep. Krąży nade mną nie jeden sęp. Nie jedna będzie kocica mruczeć. Ra, nie jednej zamruczę. Światła miasta, charakter, tnę ulicę. White Panther, szatan rozdaje żetony. Krupier, nie przegram tej puli. Sufler 40 lat temu miasto mnie poczęło, 40 minęło. Jeden dzień, United Narco Saga. Spadam na cztery, choć tonę w dragach.
Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji. Jak nie wiesz z kim i chcesz przepierdolić pensję, dzwoń do mnie w ciemno, ja zawsze cię wesprę. Ten jebany bezsens, całkowity reset. Ta, że jak z wiadra, nieraz sam żem się przeszedł.
Czemu ja nic nie zrobię z tego?
By z tobą napić wódki, ale z selekcji bany robią zwrot do taksówki. Przyczyny, skutki tego, że dresy pod klapki. Od D do D do L, mistrzowie stylizacji. Takie życie jak i rap, na to kurwa nie ma rady. Jakiś pędzel się udławi tym, że się dobrze bawisz. Bez urazy, lecz w zakazy, wyjebane ciężko. Jak Dance Macabre, to mori memento. Samo sedno, epicentrum standardowo. Mateusze, Monserusze, małolatki z pustą głową. Kolorowo, wybuchowo, znowu witam to bagno. Pierdolone miejskie tango, spycha ludzi na dno. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji. Dziwki, dragi, lasery, Dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji.
Kręć, kręć, turlaj, turlaj, cała sala dziś nakurwia krusz. Wciągaj, wciągaj, tu policja nie zagląda.
Dobra, może być.
Uważaj na Janka w każdym oknie, bo z ulicy ktoś cię sprzątnie. Saper bądź na każdą bombę, nie baw się płonącym lądem, a gdy policja zjawi się z rana, rozpływam Fata Morgana, mnie tu nie było, nie widziałem, pada bateria, gubię zasięg, wchodzę sam, wszyscy mnie znają, dojrzały pan pozna miłą panią, od tego kwiatu boli głowa, czas się zawinąć, czas się z nią schować.
Ej,
Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji. Dziwki, dragi, lasery, dresy, sterydy, prepaid numery, wódka, koksy, kurwy z Roxy, WWA, wszystko w full opcji.
Gdy Emilia otworzyła swoją paczkę Amazon, świat ucichł. Te nowe słuchawki z redukcją szumów dały jej godziny odtwarzania w cenie, która jest muzyką dla jej uszu. Emilia przyznaje 5 gwiazdek. Od słuchawek po airfryer i wiele więcej. Znajdź wszystko, czego potrzebujesz w świetnych cenach. Rozpocznij poszukiwania już dziś na amazon.pl.
Najlepiej.
Seksturystyka jest zjawiskiem polegającym na tym, że osoby